Założę się, że nie zostawicie szybciej łapki w górę, zanim pokażę wam, co jest za mną. Tamto w krzakach, czarne, szybko zostawiacie łapkę w górę, a ja wam pokażę. Uwaga, macie na to 3 sekundy. 3, 2, 1, koniec czasu! Zostawiliście łapkę w górę? Jeśli tak, to uwaga, pokazuję. Zobaczcie na to, to jest jakiś niedźwiadek. Taki o mały, patrzcie, chodzi sobie, jakie ma oczka. Dzień dobry, misiek, cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy rysowali postacie, słuchajcie, różne, przeróżne, co mi przyjdzie do głowy i będziemy się w nie zamieniali. Więc drodzy widzowie, trzymajcie kciuki, bo będę musiał dzisiaj wykazać się pięknym, pięknym tutaj malowaniem, żeby oczywiście narysować coś kozackiego, mega, mega fajnego. No i patrzcie, na przykład tak sobie ostatnio pomyślałem, co by się stało, jakbym chciał się zamienić na przykład w, nie wiem, jakąś postać z bajki, co wy na to? Na przykład oglądaliście kiedyś Flintstonowie, taką bajkę o takich jaskiniowcach i tak dalej. No słuchajcie, to myślę, że będzie spoko, tylko czy mi się uda jakoś to fajnie narysować, to nie wiem, słuchajcie, będziemy próbowali. Jakby to zrobić? Słuchajcie, o tak, będzie to Fred Flintstone. <laughs> Myślę, że może być ciężkie do narysowania, ale spróbujemy. Dobra, tu będzie coś takiego. O, proszę. To będzie oczywiście pomarańczowe, tutaj takie wcentki jakby trochę, okej. I teraz główka, cyk, okej. Tutaj nos, tu i tu włoski, okej. Dobra, może się udać. O. <laughs> Dobra, tu, tu i teraz uśmieszek taki zrobimy, patrzcie. Oglądaliście kiedyś taką bajkę Flintstonowie? Jeśli nie, no to szkoda, bo jest naprawdę spoko. Okej, jedno oko, drugie oko. <laughs> Dobra, ej, jak to wygląda? Nie, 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 dobra, to teraz słuchajcie, musimy sfilować jakimś kolorkiem, na przykład takim. Tu będzie główka, proszę bardzo. I teraz przydałoby nam się niebieski. Zrobimy tutaj, o, tak jakby krawat czy coś takiego, pomarańczowe tu i tu. Nie wiem, przypomina to coś? Słuchajcie, no dobra, ale nieważne jak to teraz wygląda, najważniejsze jak to będzie wyglądało za momencik, ponieważ no chcę się zamienić, słuchajcie, będę musiał się zamienić w tą postać. Okej, to może więcej włosów dodajmy, o tu, okej, i zaraz porównacie, czy to jest podobne do tego, co się zamienię, czy nie. Słuchajcie, zobaczymy, czy to zadziała. Nie wiem, czy jakoś tak o to zrobić, czekaj, o tak o tak. I może teraz faktycznie jakbyśmy zrobili coś takiego, jak tam wcześniej było. Czekaj, picker, okej, coś takiego. I może bardziej o tu i on miał coś takiego. O! Ej, no to teraz będzie chyba spoko wyglądało. Zobaczcie, Fred Flintstone sam Normalnie tutaj wygląda jak prawdziwy, ty. No bez kitu. Dobra, słuchajcie, to teraz wystarczy tylko to rozwalić i zobaczymy, co się stanie, czy uda mi się to. A zróbmy na przykład jeszcze dół, czy dam radę jakoś to udogodnić tu. Słuchajcie, tutaj zrobimy ten pasek niebieski. Okej, i tutaj centki, centki, centki. O, tak, tak. I teraz fill. To było to, a to było chyba to. I pyk. Zobaczcie. <laughs> Ej! I to idealnie wyszło. Nie, no bez kitu. Ej, to zróbmy jeszcze nóżki. Słuchajcie. Zrobimy tak. Tak, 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 tak. Okej, okej. I tu nóżka, i tu cyk, dobra. I co? Fill taki. Dobra, czarnym zrobimy takie centki jeszcze tutaj, tutaj, tutaj. I tu, i tu. I teraz wystarczy jedynie co, to chyba tylko kolor skóry dobrać, ale to może być problem. Dobra, powiedzmy, że będzie coś takiego. Okej, okej, i fill, i fill. Dobra, powiedzmy, że to jest Fred Flintstone sam w własnej osobie. Uwaga, rozwalamy go. O, będzie trzeba kilof zrobić. No dobra, rozwalamy, rozwalamy, dam radę, dam radę. I uwaga, i pum! Jest! Zmieniona łapka, patrzcie na to! Zmieniła się łapka. Ej, siema owca, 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 dawaj wełnę, ja muszę łóżko zrobić, patrzcie. Dobra, mamy tutaj i o masz, o masz, o masz, o masz, o masz. Pyk, owieczka. I co to jest, to jest struś? A masz, strusiu. Dobra, uwaga, uwaga, zaraz zobaczymy, czy wyszło. O, patrzcie na to! Fred Flintstone, normalnie sam, zobaczcie, prawdziwy, tak samo jak narysowałem, tylko trochę niższy. Ale kozacki. A, zobaczcie, nawet główką mogę schylać, ty, normalnie, pyk, pyk, elu, elu. No dobra, ej, patrzcie na jego stopy w ogóle, jakieś dziwne ma. Patrzcie, czekaj, jakby to zobaczyć. Na przykład coś takiego. O, teraz będzie trochę lepiej widać. O, patrzcie, mam ustka, mam tutaj oczka takie jak narysowałem. Dobra, buźka jest, włosy też superanckie wyszły. Jakie on ma stopy, 3 palce tylko. Ej, a gdzie reszta palców? No dobra, nieważne, <laughs> słuchajcie. Także jak widzicie, udało mi się go rozwalić, nawet podobny jak tutaj był. Dajcie znać, czy podobnie wyszedł. Jeśli oglądaliście kiedykolwiek taką bajkę, dajcie znać w komentarzach. Ja jestem mega, mega ciekaw, czy oglądaliście taką bajencję. No dobra, słuchajcie. Jak to wyszło, to możecie ocenić, ale teraz może narysujemy jakąś inną postać. Co wy na to? Na przykład tutaj coś takiego. O, i będziemy teraz rysować. Nie wiem, czy ktoś z was zgadnie, ale bardzo i to bardzo wymyśliłem sobie taki fajny pomysł. Słuchajcie, będzie to taki mega, mega kozak. Patrzcie, takie łapy będzie miał. Tu, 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 nie? O, patrzcie, tutaj takie łapeczki, patrzcie, on będzie mega, mega silny, zobaczcie na to. Tylko czy...
Czy ogarniecie, kto to jest na przykład. Czekaj, tu, okej, i tu ręka. Wow, jaki siłacz. Dobra, tutaj będzie oczywiście, będzie miał nogi. O, patrz, cyk, cyk. Dobra, zrobione. Oj, to trochę mi źle wyszło. Dobra, zróbmy tak. I tu, okej, on będzie miał, wiecie, taki klatę elegancką, tu spodnie. Dobra, główka to będzie taka. I właśnie, tu może zrobimy takie połączenie. Patrzcie, to będzie białe. Wszystko, o, coś takiego. O, dobra, o. Tu będzie taki mega siłacz, patrzcie na to. Cyk, cyk, cyk. Tu będzie miał klatę, wiecie, zrobioną. Pyk, pyk. Tu jakiś, o. O, no to fajnie, fajnie teraz to będzie się prezentować. Okej. I co najlepsze, wymyśliłem, że on będzie miał jakby takie oczy, o, oczy. Dobra. I będzie miał taką paszczę z zębami. Nie wiem, czy to będzie przypominało tą postać, którą bym chciał, ale to ma być minionek, słuchajcie, minionek, mega wykokszony minionek, ty. Dobra, fill, na przykład tutaj białe, tu białe, tu białe, tu białe i tu białe. A reszta będą oczywiście zębami, tylko czekaj, fill, okej, i białe. Dobra, i białe zęby, patrz. Wow, będzie mega, mega wykokszony. Dobra, cyk, tak, o, zrobimy, tak, tak, tak i tu tak. Dobra, powiedzmy, że to wygląda trochę jak minionek. Nie wiem. <laughs> I zobaczymy, czy uda nam się połączyć to takie, że on jest biały cały, głowa cała żółta i oczy czerwone. Słuchajcie, zostawiajcie łapy w górę, bo mega, mega, <laughs> mega fajnie to wyszło. I te połączenie może być naprawdę ciekawe. Uwaga, rozwalamy! Cyk! Poszło! Wow, ej, rączka mi zniknęła. Co jest grane? Jakiś ekran jakby taki bardziej swobodny. <gasps> Patrzcie na to! Ej, udało się! Zobaczcie, teraz jestem mega, mega ogromny. Zobaczcie, jaki koks ze mnie się zrobił. Normalnie niesamowite. Ej, a z przodu? <laughs> Ty, zadziałało. Patrzcie, jakie ma muskuły, jakie łapy szerokie, jakie bary, tutaj jaką klatę. Zobaczcie, stopy ogromne. Kompletnie inny minionek. To się nazywa jakiś potwór, nie minionek, ty. Wow, teraz, ej, zobaczmy, czy mam więcej siły, na przykład, czy rozwalę to coś, co rośnie tutaj, ty. Ej, jak długo, długo. Ej, myślałem, że dostanę siły więcej. O nie. Dobra, pyk. Nie! Ej, to nie działa, myślałem, że to będzie szybciej. Ej, czym? Ej, on jest leworęczny? Ej, może po prostu lewą rękę narysowałem większą i on jest teraz silniejszy. Dobra, ale patrzcie. Teraz, ej, to jest lewa ręka. <laughs> No nie, lewą ręką rozwala wszystko. Patrzcie, na strzała, nie? No dobra. Powiem wam, że naprawdę ta postać spoko wygląda. Teraz spróbujmy przeskoczyć. Czy taki minionek da radę przeskoczyć? Uwaga. Wow! Wow! Ty, udało mu się. Zobacz, pomimo tego, że pewnie waży 10 ton, to naprawdę jest dowalony. Wow! Zobaczmy. Ej, a teraz czy upadek coś mi zrobi? Czekaj, ja bym z chęcią zrobił to. Czekaj, cyk, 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 cyk. Uwaga, lecimy. Pum. Ach, dobra, nieważne. Tak sobie teraz pomyślałem, żeby narysować coś mega dziwnego i będzie to, słuchajcie, Huggy Wuggy, tylko że <laughs> mega karykatura, patrzcie, będzie to tak. Huggy Wuggy, jego głowa, okej, dobra, tutaj, jak widzicie, tu będą jego oczy, o, uśmiech, szeroki uśmiech, o tutaj, o, dobra, tu, okej, jego oczy oczywiście. I teraz tak, on będzie miał tutaj nogi. <laughs> Będzie miał tutaj nogi, zobaczymy, czy to wyjdzie. Okej, noga taka, noga taka. Tu ręka i tu rączka. Dobra, cyk, zrobione. I teraz tylko sfilować to wszystko na niebiesko oczywiście, bo... Ej, to nie powinno być niebieskie, ale dobra, zaraz poprawimy. I to powinno być czerwone tu i tu i tu. Dobra. I teraz tylko oczy. Cyk, cyk i cyk. Ej! <laughs> Huggy Wuggy taki jakiś skulony chyba, co? Ej, dobra, sprawdźmy, czy to zadziała, jeśli go rozwalę. <laughs> Bo trochę wyszedł dziwny, jakieś oczy jak ten Pepe, taki ryba, ta żaba Pepe. Dobra, lecimy. Boom! Wow! Od razu urosłem, patrzcie, jaką łapkę mam. Ej, mam łapkę jak Huggy Wuggy, to na pewno zadziałało. Na stówę zadziałało, tylko ciekawe, jak to wyszło. Ej, <laughs> patrzcie tutaj, co jest grane, jaka głowa, jaka wielka głowa. Ej, no nie, nie gadaj, że to wyszło. Zobacz, co jest grane. Huggy Wuggy jakiś skulony, zobacz, normalnie głowę ma, tylko, oła, spadłem. No dobra, ale czemu taka głowa jest jakaś duża? Ej, co jest grane? Ej, owca, co ty masz na głowie? Halo? <laughs> Ej, bez kitu, patrzcie, ona ma jakiś... O, nie mogę jej rozwalić nawet. Halo, jestem za wysoki. Nie wiem, dlaczego jestem taki za wysoki. Powinienem dać radę, patrz, no ręką nawalam. Halo, owco, czemu jesteś taka dziwna? A masz! Ty, ona ma normalnie coś na głowie. Dobra, nieważne. Powiem wam szczerze, że Huggy Wuggy wyszedł całkiem spoko. Tym bardziej, że wygląda to dosyć komicznie, jeśli samą głową oczywiście mamy tego Huggy'ego Wuggy'ego. Słuchajcie, znacie tą postać na pewno. Ej, co tam pływa? Coś tam pływa.
To rybka? Ej, idziemy sprawdzić, ty, patrz. O, to piranie, ty. Chodź tu, chodź, zjem cię, ryba. Patrz, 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 podpływam do niej i... Łapu, capu, łapu, capu, łap, o, dostała. Ej, ile tu jest ryb ładnych. <laughs> Dobra, widzowie, no to co? Lecimy chyba z kolejną postacią. A teraz wezmę najlepszą postać, jaką wymyślę. Spróbuję narysować taką postać, na pewno nikt się jej nie spodziewa. Teraz ja, jako Huggy Wuggy, bez tułowia, narysuję. Słuchajcie, mam pomysł i to taki mega, mega niestandardowy. I będzie to, uwaga, uwaga, będzie to coś takiego, okej, dobra, tutaj, tu będzie, patrzcie, nos, tu będzie, będą usta, o, i broda, okej. Na kółkach, czajcie to, patrz, tu jedno kółko, tu drugie kółko, tam trzecie powiedzmy, że będzie i tu trzecie, dobra, także coś takiego wymyśliłem, zobaczymy, czy to wypali w ogóle, okej. Dobra, i teraz tak, kółko tu, kółko tu. Dobra, filujemy na czarno. Weźmy taki bardziej kolor, nie wiem, o... Czekaj, czekaj, może coś takiego, tylko bardziej brązowe. Nie, czekaj, jak to brązowy zrobić? O! Na przykład taki o. Nie, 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 o, dobra. Niech będzie taki. Fill, okej. Jedyne co to trzeba będzie zrobić brwi, oko. Proszę bardzo. <laughs> Jak to będzie wyglądało? Dziwnie. Dobra, oko jest. Tutaj usta zrobimy. O, usta. Więc co? Zobaczymy, czy uda się. A, jeszcze ucho musimy zrobić tutaj, bo bez ucha to nie ma nie robota. Okej, dobra. Dobra, powiedzmy, że coś takiego. Może lekkie włoski mu damy. <laughs> Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, jakieś tam włosy są. Dobra, zobaczymy, czy to pójdzie, czy to da radę zrobić. Okej. <laughs> Czajcie, to będzie samochód, na głowę samochód. <laughs> Dobra, rozwalam to, uwaga, lecimy z tym. 3, 2, 1. Co się stało? Ej, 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 ej. Dobra, jestem jakiś, patrzcie. Z dźwięków nie wydaje jak samochód, ale jestem bardzo mały. Ty, no, malutki taki prawie, że na półtorej kratki. Dobra, idziemy tutaj, idziemy, patrz, i teraz na górę, jak tylko wejdę, to zaraz wam pokażę, co to wyszło. Ej, sprawdzamy. Uwaga, 3, 2, 1. Pff.
Patrzcie, co jest! Ty, normalnie patrzcie na to, wygląda... <laughs> Ty, normalnie z głowo samochód się zrobił. Ej, bez kitu, jestem tym głowo samochodem i mogę normalnie grać w Minecrafta. Ty, normalnie jestem w środku. Zobacz. O ja! I ty, ucho nawet wyszło. Ty, no to teraz to wygląda mega fajnie. <laughs> Dobra. Jak widzicie, dzisiaj naprawdę mega, mega dziwne rzeczy tutaj zrobiłem. I to są jakieś bardzo, bardzo, bardzo niestandardowe rzeczy. Ej, kot! Jaki kot fajny! Ej, takie koty są w Minecraft, naprawdę? Ej, kotek, chodź! Ciekawe, czy jak rybkę... Co ta świnia ma na głowie? Zobacz tutaj, co jest? <laughs> Ej, ona ma normalnie jakiś kapelusz. Ła! Kocie, wynocha, wynocha stąd. Ty, on mnie bije, dobra, spadamy stąd. O nie, tutaj jeszcze jakieś węże jeszcze się zalęgły. Dobra, widzowie, także bardzo, bardzo mega ważne. Narysujemy teraz kolejną, kolejną postać i to będzie mega, mega, mega postać. Zawsze marzyłem, żeby zostać Spider-Manem, tylko czy uda mi się go zrobić, to jest mega, mega ciężkie, ale spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy, może się udać. Tutaj zrobimy mu takie oko, tutaj również podobne z drugiej strony, o, i już to wygląda całkiem przyzwoicie. Jako głowa, okej, dobra, tu zróbmy ramię, słuchajcie. Tutaj będzie o rękę miał, dobra. I tutaj coś takiego. Tu może tak. Tu nogę jakąś wygiętą. O, tutaj nawet z butem. O, i on będzie leciał, słuchajcie. Tu rękę. O, proszę bardzo, rękę i on się będzie tej liny trzymał. O, tutaj. I nogę może tutaj drugą. O, cyk, proszę bardzo. O, no to fajnie, fajnie, dobra, coś takiego wyszło. Dobra, jak to on miał? Tutaj na pewno miał takie buciki jakby, o, i one były czerwone. Na pewno tutaj będzie miał, spodnie? Spodnie chyba on miał tak jakby, one były niebieskie. Dobra, pokolorujmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tu, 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 tu. Dobra. Na pewno biały się przyda, czyli tutaj. No i troszkę problem, bo tutaj nie dokończyłem, ale jak zrobimy niebieskie, to będą całkiem spoko wyglądać. Dobra, zróbmy może troszkę ciemniejszy, to od razu patrzcie. Będą tak jakby, o tu. Dobra, wyszło coś takiego. Tutaj jeszcze jedyne jest, chciałem poprawić trochę oczy.
O, żeby one się takie lekko blaskiem dawały. I patrzcie, no wyszedł Spider-Man jak malowany. Tylko czy ja się zamienię w niego? Głowo pająk jeżdżący na kółkach. <laughs> Dobra, o, co to jest? Czym to jest? Jaką to ma głowę? Wow, jakie ogromne oczy. To jest drzewo chodzące normalnie. Dobra, nieważne, spróbujmy to rozwalić. Może się zamienię. Uwaga, lecimy. Jest! Dobra, udało się. Tropikalne drewno mam. <gasps> Jaka łapa! Ej, jestem Spidermanem. Zobaczcie, prawdziwym. Ty, normalnie prawdziwym takim 3D w Minecrafcie. Kim jesteś? Czekaj. O! Wow, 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 wow. Co to było? Co to było? Dobra, widzieliście to? Widzieliście to, jak mnie to zaatakowało? Od razu na Spidermana. Spiderman musi tutaj ratować cały świat. Słuchajcie widzowie, więc ja muszę kończyć, muszę pokonać tamte stwory, a wy musicie zostawić łapkę w górę oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film i to jest mega, mega ważne. Więc ja, jako Spiderman, zgłaszam się do akcji, żeby oczywiście pokonać tamte potwory, a wy zostawiacie łapkę w górę. Taki deal, żeby oczywiście uratować świat przed niebezpieczeństwem. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!